Agrofin Mazury. Witam Cię na live, nie zapomnij o łapce w górę. Agrofin Mazury. Siema.
I'm wasting all my time.
All my time. All my time.
Prawdziwe historie Reuploady. Witam cię na live, nie zapomnij o łapce w górę. Prawdziwe historie Reuploady. Siema. Prawdziwe historie Reuploady. Zaraz 4K subów Great 3.
Under pressure, no more time. Overthinking, you and I. 'Cause I'm wasting all my time. If you gave me one more sign.
Nihatbot. Witam cię na live, nie zapomnij o łapce w górę. Nihatbot. Pamiętaj o łapce w górę, zawsze mile widziane na moim kanale, zostawcie subę z dzwonem. Prawdziwe historie Reuploady. Nihatbot. Krystian. Witam cię na live, nie zapomnij o łapce w górę. Nihatbot. To jest nowy, wie co robić, zostawiamy łapki, suba i zajeb.
Bartoszek 122. Witam cię na live, nie zapomnij o łapce w górę. Bartoszek 122. Siema.
She's just a girl and she's on fire. Hotter than a fantasy, only like a highway. She's living in a world and it's on fire. Filled with catastrophe, but she knows she can fly away. Oh, she got both feet on the ground and she's burning it down. Oh, she got her head in the clouds and she's not backing down. This girl is on fire. This girl is on fire. She's just a girl and she's on fire. Hotter than a fantasy, lonely like a highway. She's living in a world and it's on fire.
Prawdziwe historie Reuploady.
Filled with catastrophe, but she knows she can fly away.
Siema.
Oh, she got both feet on the ground and she's burning it down. Oh, she got her head in the clouds and she's not backing down. This girl is on fire. This girl is on fire. This girl is on fire.
Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony prezesik, wiesz co? Poszło? Poszło, jest zmiana, jest zmiana, jest, witam was serdecznie, wiecie co? W tym momencie robię mały taki przelew na... Czekajcie.
Prawdziwe historie reuploady. Zaraz 4K subów Great 3.
No więc co?
Damian.
Może to jest taka spontaniczna akcja, ta będzie u mnie teraz.
Witam cię na live, nie zapomnij o łapce w górę. Damian. Siemka. Młody rolnik. Witam cię na live, nie zapomnij o łapce w górę. Młody rolnik. Siemano. Anna Świderska.
8, 5. Siemaneczko, 8,
Witam cię na live, nie zapomnij o łapce w górę. Anna Świderska.
4, 5.
Cześć prezes PSETS.
Teraz, panowie, mamy. Ja może tak, już wam coś podeślę. Czekajcie. Kopiuj. Panowie i panie, jesteście na live'ie. Tu mamy zbiórkę od Bartasa. Wiem, nie wchodzę nikomu w dupę. Tak można powiedzieć, ale mamy zbiórkę. Mamy zbiórkę pieniążków, bo mi teraz Jacek podesłał. No mi Jacek podesłał, dlatego to robię, tak? Gdyby mi podesłał kto inny, może mi nie zrobił. Ale Jacek mi podesłał, poprosił mnie o nakręcenie.
Witam cię na live, nie zapomnij o łapce w górę.
Tutaj, jak już możecie,
Dark Morrison.
to wpłaćcie cokolwiek, tak?
Siemanko.
Zamiast mi przedłużyć live'a, to możecie tutaj wpłacić dzisiaj, tak?
Prezes Gaming. https zrzutka.pl.
Tam jakokolwiek kwokę dla dzieci z domu dziecka, tak?
Prezes Gaming. https zrzutka.pl.
No. Czekajcie, zrobię jeszcze tak, w opisie do filmu dodam, tak? Na samej górze dam, czekajcie. Link do zbiórki dla dzieci. Dla dzieci.
Dziecko, G, C, K.
Kiero. Witam cię na live, nie zapomnij o łapce w górę. Kiero. Tnie ci COS live.
Nie wiem czemu. Coś może internet, tak? Ale to raczej OBS-a nic nie zmieniałem.
Anna Świderska. Zacina live.
Czekajcie. No i niby jest na zielono. Wychodzi mi na... O, teraz jest czerwono. Co jest, kurde? O. Dobra, to wyłączę. Może wyłączę też muzykę. Zobaczymy, jak to jest OBS się reaguje. No, OBS jest niby na zielono, tak? Niby jest ok, niby jest dobrze, tak? Niby jest wszystko dobrze. I kurde, no nie wiem, co jest dzisiaj z tym internetem, może coś jest, kurde. Ostatnio w Stargardzie robili, u nas w Stargardzie robią wiadukt kolejowy i na tym wiadukcie przecięli kabel światłowód, nie?
Report TMPPL. Witam cię na live, nie zapomnij o łapce w górę. Report TMPPL. Siemka.
No panowie,
Anna Świderska. Nie zawsze, ale czasami na chwilę zatnie. Arek Marszałkiewicz.
powiem wam tak.
Witam cię na live, nie zapomnij o łapce w górę.
Cześć Alek, cześć Alek, cześć Aleksandra, witam was wszystkich, witam Anię, witam Kiera, witam Darka, witam wszystkich widzów serdecznie bardzo.
Aleksandra Sedina Deture. Witam cię na live, nie zapomnij o łapce w górę. Arek Marszałkiewicz.
Nie wiem, co jest dzisiaj z tym.
Siema Prezio. Agro Małopolskie.
No.
Witam cię na live, nie zapomnij o łapce w górę. Aleksandra Sedina Deture. Witam Tami.
Witam, witam.
Report TMPPL. Może to jest spowodowane, że do kitu pogoda. Agro Małopolskie.
Znaczy to nie ma nic z pogodą, tak?
Siema prezes. Kiero.
Mamy dziś łapek, wbijamy po 20.
Dominik nową anteną zabiera ci.
No może tak być.
Aleksandra Sedina Deture.
Może tak być. Panowie.
Wicia czaty, wracam od Bartosza.
Od Bartosza? Jakiego Bartosza też?
Anna Świderska.
Od jakiego Bartosza?
Mamy 10 łapek, wbijamy 20 łapek.
Od jakiego Bartosza, pytam się.
Nick Hatbot. Zanim zadasz jakieś pytanie, zajrzyj do opisu filmu, tam są ciekawe rzeczy.
No pytam się ciebie, jakiego Bartosza, tak? Jakiego tam Bartosza byłaś? Właśnie innego faceta? Nie, no ja już zmieniam rudą w ETS-ie na jakąś inną, jakąś blondynkę, tak? Czarną, cokolwiek, tak? Tu sobie zmienimy ten. Będzie, tak? I idziemy.
Report TMPPL. Ale chata ci się pali chyba.
Nie pali mi się chata. Pali mi się tu w piecu, nie? W kominku, nie? No, więc sobie do gry. Lecimy sobie pograć, tak? Jacek, jeżeli jesteś na live, to napisz. I ja wyłączę sobie Facebooka teraz i nie wiem, czy piszesz, czy nie piszesz, czy cokolwiek tam robisz, tak?
Więc lecimy.
Aleksandra Sedina Detile.
Tu już będziemy mucić.
No a komu wpłacałeś? Arek Marszałkiewicz.
Komu? Na dom dziecka. Na dom dziecka.
Mamy 10 łapek, wbijamy 20 łapek.
Już jest przypięte to.
Nick Hatbot.
Arku, mamy przypięte też, nie?
Zapraszam na Facebooka Prezes Gaming https www.facebook.com Prezes Gaming.
I lecimy. Może się też wiecie, że wczoraj było 100 łapek pod filmem? Było 100 łapek. Ciekawe, czy dzisiaj zdołamy ten. I może się wytłumaczyć.
Kiero.
Bo mówiłem, że będę robił live'a z czegoś innego, a nie robię, gdyż ponieważ chciałem zrobić live'a z prezentacji.
Masz dupa do pakietu. Arek Marszałkiewicz. Co ty pierdzielisz?
No. Nie wiem, może coś multimedia znowu szaleje.
Kiero. Restart modemu zrób.
No nie będę robił reset modemu, tak? Panowie, panie, zrobimy reset modemu?
Anna Świderska. Ale lag.
Zrobimy reset modemu? Może zrobię reset modemu, wiecie co? Dajcie, przepraszam was bardzo, dajcie mi 5 minut i wracam do was, dobrze? Zrobię reset modemu, dobrze? Okej? Może tak być? Obrazicie się na mnie, czy nie? O.
Dominika Matura.
Hej.
Witam cię na live, nie zapomnij o łapce w górę.
Dobra, robimy reset modemu.
Dominika Matura.
Czat, moderatorzy, razie czego, bo wy będziecie mogli pisać, tak?
Hej. Arek Marszałkiewicz. Restart modemu.
No.
DJ Kapisław. Witam cię na live, nie zapomnij o łapce w górę.
Dobra, ja robię reset modemu, ja wyłączam na chwilę live'a i za chwileczkę wracamy, nie?
Report Alt F4. DJ.